Telefon zadzwonił o świcie, ale Kacper już nie spał. Leżał w pustym łóżku, wpatrując się w sufit ich małego mieszkania na Starym Mieście w Toruniu, gdzie ceglane ściany pamiętały jeszcze czasy krzyżackie. Wczoraj wieczorem Bartek wyszedł po papierosy i nie wrócił. Pewnie zasiedział się u kumpli, pomyślał wtedy Kacper, ale noc przyniosła tylko ciszę, ciężką jak wisząca nad Wisłą mgła. Rano pobiegł na komisariat. Starszy posterunkowy spojrzał na niego z lekkim zdziwieniem. Bartek Nowakowski? Nie mamy żadnego zgłoszenia o zaginięciu. A pan jest pewien, że taki ktoś istnieje? Kacper poczuł, jak ziemia osuwa mu się pod stopami. Pokazał zdjęcia ich wspólne, z wakacji nad Bałtykiem, z ubiegłorocznego spaceru po toruńskich piernikowych jarmarkach. Policjant pokręcił głową. To musi być pomyłka. Nie ma takiego człowieka w naszych bazach. Wrócił do mieszkania drżący. Otworzył szafę, ubrania Bartka zniknęły. Na półce nie było jego książek, tych starych wydań Miłosza i Herberta, które czytał na głos wieczorami. Nawet szczoteczka do zębów w łazience była tylko jedna, jego. Kacper usiadł na podłodze, serce mu waliło. To niemożliwe, szeptał do siebie. Przecież wczoraj jeszcze tu był. Dotykaliśmy się, śmialiśmy się z głupiego filmu. Zadzwonił do matki Bartka w Gdańsku. Kobieta milczała długo. Kacper, synku. Bartek nie żyje od pięciu lat. Pamiętasz pogrzeb? Byłeś tam ze mną, kropka. Głos jej drżał, ale brzmiał szczerze. Kacper rzucił telefon. Pamiętał pogrzeb? Nie. Pamiętał tylko ciepło dłoni Bartka, jego śmiech, zapach kawy, którą parzył co rano. Pamiętał, jak rok temu wprowadzili się razem, jak ukrywali związek przed konserwatyw rodzinami, ale w Toruniu czuli się bezpiecznie, wśród turystów, studentów, w tym liberalniejszym zakątku Polski. Poszedł do wspólnych znajomych. Ola, ich przyjaciółka z uczelni, spojrzała na niego ze współczuciem. Kacper, od lat mieszkasz sam. Po tym wypadku. Wymyśliłeś sobie Bartka, żeby przetrwać żałobę. Wypadek? Jaki wypadek? W głowie Kacpra kłębiły się obrazy, Bartek żywy, całujący go w czoło przed wyjściem do pracy w lokalnej kawiarni. Ale teraz wszyscy powtarzali to samo, Bartek nigdy nie istniał poza jego głową. Siedział na ławce nad Wisłą, gdzie często spacerowali. Wiatr niósł zapach pierników z pobliskiej cukierni. Dlaczego wszyscy kłamią? Myślał desperacko.
Albo dlaczego ja pamiętam coś, czego nie było? Wewnątrz niego walczyły dwie prawdy, ta realna, brutalna samotność po stracie i ta wymarzona, pełna miłości, której bał się stracić w konserwatywnym świecie, gdzie związki takie jakich były wciąż tematem tabu. Może jego umysł stworzył Bartka, żeby uciec od bólu? Ale wspomnienia były zbyt żywe, zbyt bolesne w swojej realności. Wieczorem wrócił do pustego mieszkania. Na stole leżał list, jego własny charakter pisma. Jeśli to czytasz, znaczy, że znowu zapomniałem. Serce mu zamarło. List był krótki. Bartek był prawdziwy. Nie daj im wmówić sobie inaczej. Szukaj w Szczecinie. Kacper przeczytał go kilka razy. Jego pismo, ale nie pamiętał, kiedy go napisał. Może w nocy, w jakimś transie? Albo może Bartek istniał i zostawił mu wskazówkę przed zniknięciem. Następnego dnia pojechał pociągiem do Szczecina miasta, gdzie Bartek rzekomo się urodził. W głowie kłębiły się wątpliwości. Jestem szalony, powtarzał sobie. Tworzę teorie spiskowe, bo nie mogę znieść samotności. Ale miłość do Bartka paliła go od wewnątrz, silniejsza niż strach przed prawdą. Pamiętał ich pierwsze spotkanie w kawiarni w Toruniu. Bartek podał mu kawę z uśmiechem, który rozjaśnił cały dzień. Pamiętał noc, kiedy wyznali sobie miłość, szeptem, bojąc się świata na zewnątrz. W Szczecinie znalazł stary adres, kamienicę nad Odrą. Drzwi otworzyła starsza kobieta, ciotka Bartka? Nie, sąsiadka. Bartek? Tak, mieszkał tu kiedyś. Ale wyprowadził się lata temu. Mówił coś o problemach. O tym, że musi zniknąć. Kobieta spojrzała na niego dziwnie. Pan wygląda jak ktoś, kogo opisywał. Jego chłopak. Kacper poczuł ulgę i przerażenie jednocześnie. Więc ktoś pamiętał. Ale dlaczego reszta świata zapomniała? Poszedł do lokalnej biblioteki, przeszukał archiwa. Znalazł artykuł z małej gazety. Młody mężczyzna zaginął po coming oucie. Rodzina odcina się. Data pięć lat temu. Bartek miał wtedy wypadek? Nie, uciekł przed homofobią, przed presją konserwatywnego Pomorza. Ale dlaczego Kacper pamiętał wspólne życie? Może spotkali się później, w ukryciu? Wewnątrz niego rosło rozdarcie. Część chciała uwierzyć w halucynacje, w żałobę po stracie kogoś, kogo ledwo znał. Inna część krzyczała, że miłość była prawdziwa, że Bartek zniknął celowo, żeby chronić ich obu przed światem, który nie akceptuje takich jak oni.
Zadzwonił do psychologa w Toruniu, tego, do którego chodził po rzekomej stracie. Lekarz westchnął. Kacper, twój umysł stworzył idealnego partnera, żeby wypełnić pustkę. To częste po traumie. Ale Kacper nie słuchał. Znalazł starego znajomego Bartka z Szczecina. Mężczyzna potwierdził, tak, Bartek żył. Kochał kogoś mocno. Ale po tym, jak rodzina go odrzuciła, zmienił tożsamość. Mówił, że musi zniknąć, żeby nie ciągnąć ukochanego w dół. Kacper usiadł na nabrzeżu Odry, łzy spływały mu po twarzy. Więc to prawda? Kochał mnie na tyle, żeby odejść? Ból był nie do zniesienia, mieszanka ulgi i rozpaczy. Miłość, która musiała się ukrywać, zniknąć, żeby przetrwać w świecie pełnym uprzedzeń. Wrócił do Torunia nocnym pociągiem, patrząc w ciemność za oknem. Jeśli cię znajdę, Bartek. Czy wrócisz? Szeptał do siebie. Ale głęboko wewnątrz wiedział, że niektóre miłości są zbyt kruche dla tej rzeczywistości. W Toruniu czekał na niego kolejny cios. Mieszkanie zostało opróżnione, właściciel wyrzucił rzeczy, twierdząc, że Kacper mieszkał sam i zalegał z czynszem. Pana fantazje o współlokatorze nie płacą rachunków, powiedział szorstko. Kacper stał na ulicy z walizką, czując, jak świat się rozpada. Wszyscy wokół patrzyli na niego jak na wariata. Poszedł do kawiarni, gdzie Bartek rzekomo pracował. Szefowa pokręciła głową. Nigdy nie mieliśmy takiego pracownika. Ale w szufladzie znalazł starą fotografię ich wspólną, schowaną głęboko. Trzymał ją w dłoniach, drżąc. To dowód, myślał. Nie jestem szalony. Nocami nie spał. Wspomnienia nachodziły falami, wspólne gotowanie bigosu, śmiech z głupich żartów, delikatne dotyki w ciemności, bojąc się sąsiadów. W Polsce, gdzie akceptacja rosła powoli, zwłaszcza wśród młodych w miastach jak Toruń, oni wciąż ukrywali się. Może Bartek nie wytrzymał presji? Może zniknął, bo bał się, że ich miłość zniszczy Kacpra? Zaczął szukać w internecie stare fora L G B T, grupy wsparcia. Znalazł wątek. Mój partner zniknął po coming outie. Rodzina zmusiła go do zmiany życia. Podpis, inicjały B N. Serce Kacpra zamarło. Napisał prywatną wiadomość. Odpowiedź przyszła po dniach, nie szukaj mnie. Kocham cię, ale ten świat nas zabije. To był Bartek. Żywy, ukryty gdzieś, z nową tożsamością. Kacper płakał godzinami. Dlaczego odszedłeś bez słowa?
Pytał pustkę. Wewnątrz niego szalała burza, radość, że Bartek żyje, i ból porzucenia. Miłość, która musiała się poświęcić, żeby przetrwać w społeczeństwie, gdzie strefy wolne od L G B T kiedyś istniały, gdzie politycy wciąż grają na homofobii. Spotkał się z aktywistą z lokalnej grupy, młodym chłopakiem, który organizował Marsze Równości w Toruniu. Takie historie są częste, powiedział. Ludzie znikają, bo boją się odrzucenia. Kacper słuchał, czując ciężar. Jego miłość nie była halucynacją, była zbyt prawdziwa, zbyt bolesna. Ale wiadomość od Bartka paliła, zapomnij o mnie. Żyj. Kacper nie mógł. Siedział nad Wisłą, patrząc na gwiazdy. Nasza miłość zasługuje na więcej niż ukrywanie, myślał z desperacją. Postanowił szukać dalej, mimo bólu. Bo w tym konflikcie wewnętrznym, między akceptacją straty a walką o prawdę, kryła się cała jego siła. Miesiące mijały, a Kacper tonął w obsesji. Pracował mechanicznie w księgarni na rynku staromiejskim, otoczony zapachami starych książek, które kiedyś czytał z Bartkiem. Każdego wieczoru przeszukiwał sieć, dzwonił do starych znajomych. Znalazł ślad, Bartek widziany w Krakowie, pod innym nazwiskiem. Pojechał tam. Kraków, z jego magicznym Wawelem i tłumami studentów, wydawał się bardziej otwarty. W knajpce na Kazimierzu zobaczył go Bartka, starszego, z brodą, ale te same oczy. Podszedł drżący. To ty kropka. Bartek zbladł. Kacper. Nie powinno cię tu być. Usiedli w kącie. Bartek opowiedział, po coming outie rodzina groziła, przyjaciele odwrócili się. Bałem się, że cię wciągnę w to piekło. Zmieniłem nazwisko, zniknąłem. Myślałem, że zapomnisz. Kacper płakał. Jak mogłem zapomnieć? Nasze życie. To było prawdziwe. Bartek dotknął jego dłoni po raz pierwszy od miesięcy. Było. Ale ten kraj wciąż nas nie chce. Marsze równości atakowane, politycy nazywają nas ideologią. Wewnątrz Kacpra walczyły emocje, furię na świat, który ich rozdzielił, i miłość, silniejsza niż kiedykolwiek. Nie zostawię cię znowu, powiedział. Ale Bartek pokręcił głową. Jestem zmęczony ukrywaniem. Może kiedyś. Kiedy Polska się zmieni. Rozstali się w deszczu na krakowskich ulicach. Kacper wrócił do Torunia pusty, ale z iskrą nadziei. Zrozumiał, ich miłość nie zniknęła, przetrwała w ukryciu, jak wiele innych w tym kraju. Ból rozdarcia był nie do zniesienia, ale dawał siłę. Zaczął pomagać w lokalnej grupie L G B T, opowiadając swoją historię anonimowo. Miłość nie znika, tylko czasem musi się schować.
Nocami śnił o Bartku, budząc się z płaczem. Czekam na ciebie, szeptał w pustkę. Konflikt wewnętrzny palił go żywcem. Pogodzić się z separacją czy walczyć o reunion w świecie, który powoli się budzi? Rok później Polska się zmieniała. Nowe wybory, więcej akceptacji wśród młodych. Kacper zaangażował się głębiej, organizował spotkania, wspierał tych, którzy ukrywali się jak Bartek. Ból nie minął, ale stał się paliwem. Nasza miłość była prawdziwa, powtarzał sobie. I wróci. Dostał wiadomość, spotkajmy się w Toruniu. Nad Wisłą. To był Bartek. Kacper pobiegł tam, serce mu waliło. Zobaczył go stojącego pod mostem, z tym samym uśmiechem. Objęli się mocno, łzy mieszały się z deszczem. Nie mogłem dłużej, powiedział Bartek. Tęskniłem za tobą bardziej niż bałem się świata. Opowiedział o samotności, o terapii, o tym, jak śledził zmiany w Polsce z daleka. Kacper czuł, jak rany się goją. Teraz jesteśmy silniejsi. Razem. Ale wewnątrz wciąż drżał, czy świat ich przyjmie? Czy stare lęki nie wrócą? Miłość była próbą, pełną dramatycznych rozstań i powrotów. Zamieszkali razem znowu, ostrożnie. Ukrywali się mniej, trzymali za ręce w parkach. Przyjaciele wrócili, niektórzy przepraszali za dawne kłamstwa wymuszone strachem. Kacper patrzył na Bartka wieczorami, czytając Miłosza. Jesteś moim cudem, szeptał. Ale cień wątpliwości pozostał. A jeśli znowu znikniesz? Pytał czasem w nocy. Bartek całował go w czoło. Nigdy więcej. Obiecuję. W tym konflikcie między strachem a nadzieją ukryła się ich siła. Miłość, która przetrwała zapomnienie, była niezniszczalna. Społeczeństwo zmieniało się powoli, ale oni byli już wolni wewnątrz. Lata płynęły, a ich miłość kwitła w cieniu toruńskich murów. Bartek wrócił do pracy w kawiarni, Kacper pisał książkę anonimową historię o chłopaku, który zniknął, ale wrócił. Stali się symbolem dla innych, że można przetrwać, że miłość pokona uprzedzenia. Ale blizny pozostały. Kacper budził się czasem z lękiem, czy to sen? Czy Bartek naprawdę tu jest? Dotyk jego dłoni uspokajał. Jestem, mówił Bartek. Na zawsze. Uczestniczyli w marszach równości małych, ale rosnących. Trzymali transparenty, całowali się publicznie. Świat patrzył, niektórzy z nienawiścią, większość z obojętnością, coraz więcej z akceptacją.
Wewnątrz Kacpra ból przekształcił się w głęboką wdzięczność. Straciłem cię, żeby cię odzyskać silniejszego, myślał. Bartek przyznawał, zniknąłem z lęku, ale nauczyłem się, że ucieczka boli bardziej. Siedzieli nad Wisłą, patrząc na zachód słońca. Pamiętasz, jak wszyscy mówili, że cię nie ma? Pytał Kacper. Bartek śmiał się przez łzy. Teraz wiedzą, że istnieję. Dzięki tobie. Kropka. Ich miłość dramatyczna, pełna rozdarć, poświęceń stała się latarnią. W Polsce, gdzie droga do równości długa, oni udowodnili, że serce wytrzyma wszystko. Konflikt wewnętrzny, który kiedyś ich rozdzielił, teraz łączył głębiej niż kiedykolwiek. I żyli naprawdę, wolniej, ale szczęśliwie.